Cześć, mam na imię Dagmara. Chciałabym Cię zaprosić do współtworzenia tego miejsca poprzez dzielenie się w komentarzach świadectwem tego, jak Ty doświadczasz miłości Maryi. Kim jest ona dla Ciebie? Jeśli jeszcze nie doświadczasz jej miłości, tak jak ja, to też się tym podziel. Ja przeszłam daleką drogę od nienawiści do Maryi aż do miłości, która ciągle się powiększa. Wiem, jak bolesna i wyczerpująca jest ta droga, często pełna wewnętrznego osamotnienia. Wierzę, że przyjdzie dzień, gdy będę mogła wesprzeć kogoś, kto przechodzi przez to samo, jednak jest na którymś z wcześniejszych etapów. Może właśnie Ciebie, który słuchasz mych słów? Jak wspomniałam wcześniej, ja jeszcze miłości Maryi nie doświadczam. Ten etap jeszcze przede mną. Proszę, nie używaj słów, których Ty sam nie chciałbyś usłyszeć. Jest to miejsce, w którym chcę, żeby każdy czuł się dobrze i wychodził z niego zbudowany. Na kanale będą się pojawiać filmiki z moją poezją dotyczącą Maryi. Ostatnią rzeczą, która domaga się wyjaśnienia, jest nazwa kanału Filiżanka kawy z Maryją. Większość ludzi, w tym ja, nie wyobraża sobie wyjść z domu bez wypicia kawy. Jest to analogia będąca jednocześnie zachętą do zapraszania Maryi do swego codziennego życia, do czytania Słowa Bożego, do pracy, do szkoły, do wszystkich swoich spraw. Zapraszam Cię również na mój pierwszy kanał na YouTubie. Ciocia Daga opowiada, gdzie pojawiają się moje bajki dla dzieci. Jeśli chcesz dostawać powiadomienia o nowych filmikach, zostaw subskrypcję. Pozdrawiam Cię serdecznie.